W kościele świętego Kazimierza w Białymstoku odbyły się główne uroczystości patrona Archidiecezji Białostockiej. Święto obchodzone jest czwartego marca. Mszy świętej przewodniczyli księża biskupi z kilku diecezji. Na uroczystość przybyli wierni z różnych parafii.
Mam brata Kazimierza i chciałam ofiarować tę modlitwę za mego brata Kazimierza. Już on ma siedemdziesiąt dziewięć lat. No i za zdrowie rodziny, i za parafię też, za wszystkich.
Święty Kazimierz Królewicz jest patronem zarówno parafii naszej, jak i całej białostockiej prowincji kościelnej, to znaczy inaczej mówiąc metropolii, w skład której wchodzą trzy diecezje: białostocka, łomżyńska i drohiczyńska. I dlatego też w związku z tym, że nasza parafia w Białymstoku, które to miasto jest stolicą metropolii, znajduje się w Białymstoku, więc i te obchody metropolitalne też odbywają się w naszej parafii. Tak już jest to tradycja i tak dzieje się od lat.
Święty Kazimierz jest również głównym patronem Litwy. Był synem króla Polski Kazimierza Jagiellończyka. Urodził się w Krakowie w tysiąc czterysta pięćdziesiątym ósmym roku. Odznaczał się szczególną czystością ducha i miłosierdziem względem ubogich.
Niedawno temu świętowaliśmy pięćsetlecie od jego śmierci. Wtedy to była duża uroczystość. Od tego czasu co roku gromadzimy się w kościele świętego Kazimierza, aby uczcić tego wielkiego patrona, ponieważ w nim Litwa i Polska łączą się razem, a Litwa wtedy sięgała do dzisiejszego Kijowa. A w związku z tym jest to patron na nasze czasy.
Święci żyją świętymi i pragną naszej świętości, podpowiadał nam przed laty błogosławiony wkrótce święty Jan Paweł drugi. Czcimy świętych, bo oni wiele mają nam dzisiaj dla współczesnego człowieka, człowieka dwudziestego pierwszego wieku, wiele do powiedzenia, mimo że tak jak święty Kazimierz żył przecież pięćset lat temu. Ale nie zdezaktualizowały się te wartości, którymi żył, i miłość do Pana Boga, i miłość do drugiego człowieka, życie łaską Bożą, troska o to, co jest najważniejsze, czyli o nasze zbawienie.
Święty Kazimierz przy boku ojca brał czynny udział w życiu politycznym. Wiele czasu poświęcał na modlitwę. Po długotrwałej chorobie płuc zmarł w pobliskim Grodnie czwartego marca tysiąc czterysta osiemdziesiątego czwartego roku. Pochowany został w Wilnie i jego relikwie spoczęły w katedrze wileńskiej.
Uroczystość świętego Kazimierza ma swój urok i z racji na to, że pochodził z rodziny królewskiej i ze względu też, że czasowo jest dosyć odległy, ale Już żył bardzo krótko, dwadzieścia parę lat zaledwie. Pozostały jednak tak miłe wspomnienia, że jest ciągle pamięć jego żywa. Poza tym jest dla nas jakimś takim łącznikiem między obecnymi czasami a dawną rzeczywistością, kiedy Rzeczpospolita była wielonarodowa.
W uroczystości wzięli udział również przedstawiciele związków zawodowych Solidarność oraz Bractwa Strzelców Kurkowych w Białymstoku.
To dla nas wszystkich bardzo ważna uroczystość, dlatego że święty Kazimierz jest patronem naszej archidiecezji, a zarówno Bractwo Kurkowe, jak i Podlaska Chorągiew Husarska hołduje patriotycznym, historycznym, tradycyjnym obrzędom. Dla nas jest to bardzo ważny element naszego życia i naszej służbie Ojczyźnie i Bogu.
To tutaj, w tym miejscu nieopodal był święcony sztandar Solidarności. Cieszymy się bardzo, że właśnie w tym miejscu powstał ten kościół pod, pod wezwaniem świętego Kazimierza, wielkiego, wielkiego świętego. Myślę, że powinniśmy czerpać wzorce z jego bardzo krótkiego życia, ale jakże uduchowionego.
Na mszy świętej obecna była również pani Karolina Kaczorowska, wdowa po Ryszardzie Kaczorowskim, ostatnim prezydencie R P na uchodźstwie. Jak mówi, jej udział w takich uroczystościach jest rodzinną tradycją.
Ja nigdy jeszcze nie byłam, po raz pierwszy jestem zaproszona, znaczy byłam zaproszona z mężem, ale mąż prezwije, to jest taki już zwyczaj rodzinny, że mąż zawsze był. Wobec czego dla mnie to był wielki zaszczyt, jak mnie zaproszono, że przyjechałam. Jestem bardzo szczęśliwa, że mogę tutaj być.
Święty Kazimierz zmarł w wieku dwudziestu sześciu lat w opinii świętości. Kiedy w tysiąc sześćset drugim roku otwarto grobowiec królewicza, okazało się, że znajdujące się tam jego ciało pozostało w stanie nienaruszonym.